Święta to nie tylko czas cudów i prezentów, ale też okazja, żeby zrobić nietypowe ozdoby. Zwykłe ozdoby świąteczne to nuda. Weź kilka kawałków papieru piankowego, wytnij rzęsy i uszka i zwiń róg. Wypełnij róg wyciorką, przyklej elementy do bombki, zamknięte oczy, róg i uszka. Ozdób koroną z róży i koralików. Gotowe! To coś specjalnego dla wszystkich lubiących jednorożce. Powieś ozdobę, żeby wszyscy ją widzieli. Okazuje się, że żeby w domu pojawiła się świąteczna atmosfera, wystarczy odrobina magii jednorożca. A teraz weźmy pudełka różnej wielkości. I trochę papieru piankowego. Przyklej błyszczący papier piankowy do pudełka. Najmniejsze z nich będzie czarne. Zrób róg z kawałka tektury. Ozdób czerwonym papierem piankowym. Ułóż piramidę od największego do najmniejszego pudełka. Przyklej oczy, uśmiech i guziki. O, kwadratowy bałwan. Chyba zrobiliśmy bałwana z Minecrafta. Śniegowe pudełka pod choinką. To coś nowego. Też sobie taki zrobisz? Daj nam znać w komentarzu. A co jeśli połączysz słomki plastikowym zaciskiem? Chcesz spróbować? Ściśnij środek. I zepnij mocno. Pomaluj słomki ciemnoszarą farbą w sprayu. Powieś jeża na czubku choinki. Ta nowoczesna gwiazdka choinkowa jest gotowa. Wygląda nietypowo i bardzo nowocześnie. Jednorazowe talerze rozruszają nawet najnudniejsze przyjęcie świąteczne. Wytnij środek talerza. Zrób czapkę z błyszczącego papieru piankowego. Przymocuj do pierścienia. A pod spodem daj bawełnę jako brodę. Przymocuj do maski pałeczki. Co Mikołaj by zrobił bez przyjaciół, renifera i bałwanka? Gwarantujemy, że selfie będą niesamowite. Mówimy święta! Dobrze, mamy to. Ciekawe, ile to zdjęcie dostanie lajków. A teraz weź rolkę papieru toaletowego i rękaw do pieczenia. Zapakuj rolkę. Zawiąż biało-czerwonym sznurkiem. Weź kawałki kolorowego filcu. Wytnij detale. Przyczep buzię bałwanka do plastiku. O, trochę nas poniosło i mamy całą śnieżną armię. I co z tego? Świąteczna atmosfera dostała się nawet do łazienki.
Mój ulubiony lew zabawka się podarł, ale nie martw się, jeszcze może się przydać. Potnij zabawkę na kawałki, wyjmij miękki i puszysty koc, doszyj do niego elementy, łapy, ogon i grzywę. Co za świetny koc! Najbardziej miękka skóra lwa. Przygotuj kakao. Wiemy, gdzie najlepiej spędzić chłodne zimowe wieczory. Do naszego pomysłu będzie potrzebne duże tekturowe pudełko. Narysuj kontury sań Mikołaja. Wytnij je nożem do tapet. Pokryj sanie czerwonym aksamitem. Włóż do środka biały filc i zainstaluj siedzenie. Zrób płozy z dwóch ryflowanych węży. Ozdób gwiazdkami i śnieżynkami. Idzie renifer. Zaprzęż go. Ho, ho, ho! Słyszysz dzwonki sań? Mikołaj zaraz tu będzie. Przygotuj miejsce pod choinką. Teraz potrzebny będzie balsam do rąk i kawałek szkła. Zrób kreskę z kleju na gorąco. Teraz zrób paski w poprzek, o tak. Kiedy klej wyschnie, zdejmij twór ze szkła. Wyrównaj brzegi nożyczkami. Zrób trzy takie. Nałóż na twarz podkład. Potem pokryj skórę białą farbą. Nałóż jej dużo, w końcu to zimowy makijaż. Zrób intensywny makijaż typu smoky. Pomaluj usta na czarno i posyp brokatem. Namaluj lodowe żyły na policzkach. Przyklej śnieżne brwi. I nałóż koronę z kleju. Śnieżna królowa jest gotowa na niezapomnianą noc. A ty? Zima nadchodzi. Co roku te same ozdoby na choince. Potrzebujemy czegoś nowego. Już się tym zajmiemy. Weź stary wieszak. Przetnij obcążkami i rozegnij. Przyklej haczyk do pudełka i pokryj metalową podstawę kulkami. Przyklej klejem na gorąco. Zrób błyszczącą zjeżdżalnię wodospad. Przymocuj kolorową papierową torbę na końcu drutu i postaw ozdobę koło choinki. Pięknie! Chcielibyśmy dostać tyle prezentów w tym roku, a stare ozdoby dostają nowe życie. Świąteczny nastrój uratowany.
Do tego pomysłu weź tubę od ręczników papierowych i nożyczki. Ściśnij tekturę i potnij na cienkie paski. Rozłóż pięciolistne kwiatki. Sklej elementy razem. Teraz ściśnij pierścień i złóż na pół. Pokryj podstawę kwiatu tekturowymi ptaszkami, żeby zrobić wielką śnieżynkę. Pomaluj ją złotą farbą, pokryj klejem i posyp brokatem. Wielkie błyszczące płatki śniegu są prostą, ale piękną ozdobą świąteczną. Możesz ich użyć do ozdobienia choinki. Nawet stara doniczka może być piękną dekoracją na święta. Pokryj ją czarną farbą akrylową. Weź bombkę. Przyklej długą czapkę zrobioną z filcu. Zakończ ją białym futrzanym pomponem. Przymocuj włosy zrobione z wypełnienia lub bawełny. Użyj niezmywalnego markera, żeby namalować uśmiechniętą buzię na bombce. Przyklej do odwróconej doniczki. Przyklej guziki i czerwone rękawiczki. Nogi zrobione z drutu. Załóż na nie fioletowe spodnie. Do każdej nogawki przyklej małą kulkę i skrzyżuj je o tak. Połóż świątecznego gnoma pod choinką, żeby pilnował prezentów. Ci dwaj strażnicy są tacy fajni. Śmieszne gnomy ozdobią twój pokój i stworzą niepowtarzalny świąteczny nastrój. Pianki, paluszki i precle są składnikami następnego pomysłu. Nabij pianki na paluszki. Połam precle na kawałki. Przymocuj je do pianek jako rogi. Roztop mleczną czekoladę. Namaluj nią buzię na piankach. Mamy całe stado świątecznych reniferów. Pianki i gorące kakao to idealne połączenie. Pyszne! Zrobisz taki deser? Teraz weź miskę mąki. Dodaj kilka kropli zielonego barwnika. Wymieszaj. Przełóż masę do rękawa cukierniczego. Połóż pergamin na blaszę i pokryj olejem roślinnym. Połóż na pergaminie paluszek. Narysuj mini choinkę zieloną miksturą. Ozdób i włóż do piekarnika. Kiedy pieczesz choinkę, weź babeczki i bitą śmietanę. Wyciśnij śmietanę na babeczkę. Posyp wiórkami kokosowymi. Wygląda jak zaśnieżone wzgórze z choinką. Właśnie tak powinien wyglądać świąteczny stół. Zapamiętaj dobrze.
Teraz weź metalowe pudełko. Wyjmij zawartość. Pomaluj farbą akrylową. Kiedy farba schnie, weź piankolinę i brokat. Zrób kilka kulek z piankoliny i posyp brokatem. Przyklej na wieczku, układając w kształt choinki. Teraz wypełnij pudełko smakołykami i cukierkami. Świąteczne słodycze? Moje ulubione. Dzielenie się radością z bliskimi jest łatwe i miłe. Co lubisz bardziej? Dawać prezenty czy dostawać je? A teraz weź stary plastikowy kosz. Odetnij górę. Pokryj piankową rurą. Zawiń w kawałek grubego płótna. Teraz weź bombki. Przyklej je do podstawy. Ozdób drugą stronę pierścienia gwiazdą. Najlepszy wieniec bożonarodzeniowy to taki, którego zrobimy samemu. Ta świąteczna kompozycja ozdobi twoją ścianę i sprawi, że dom będzie jak ze świątecznej bajki. Cedrowa gałązka i szklanka. To będzie ciekawe. Przyklej gałązki do środka szklanki. Roztop świeczkę na dole. I ustaw w środku szklanki. Zapal świeczki i ciesz się przytulnością i wspaniałym zapachem sosny. To niesamowite! Świeczki wyglądają tak świątecznie, że przyćmiewają nawet choinkę. Teraz weź stare buty. Pokryj je czerwonym aksamitem. Ozdób brzegi białym futrem. Wypchaj czerwone welurowe spodnie. Przyklej klamry z papieru piankowego do butów. Włóż spodnie w buty. Teraz masz własnego Mikołaja, a przynajmniej jego część. Podobały Wam się nasze ozdoby świąteczne? Napisz w komentarzu, których użyjesz, żeby ozdobić swój dom na święta. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików o świętach od Troom Troom Select.